Ruszaj, ruszaj!
Mogłeś dać nam znać, czy coś. O cholera.
Dawaj, Cutter!
Nie da rady.
To co zrobimy? Co teraz?
Charlie!
Co jest grane?
Daleko nie uciekłeś, prawda? Daj mi go.
Wal się.
Nic się nie da zrobić.
Jezu, nie wytrzymam tego.
O, Cutter. Wiązałam z tobą wielkie nadzieje.
Jasne.
Naprawdę. Miałeś możliwości. A dziś? Śmieszne. <laughs> Jak się czasem życie potoczy, prawda? Zdradziłeś mnie. A teraz znowu się spotkaliśmy. Zupełnie jakby los tak chciał.
Szlak. Szlak.
Nie. Nie!
Szybko! Dalej!
Charlie!
O, cholera jasna!
Nie ruszaj się, spokojnie!
O Jezu, moja noga! Nie dotykaj!
Jest złamana.
Myślisz, że nie wiem?
Spokój, nie denerwuj się. Spokojnie. Nate, patrz, co mam.
O, co u licha?
Tędy!
Dobra, nie możemy tu zostać.
Zostawcie mi gnata! Rozwalę sukinsynów!
Nie, nie, zabieramy cię stąd. No chodź, wstawaj!
Ja biorę go.
Masz go? Trzymasz?
Osłaniaj nas.
No dobra.
Idziemy!
Jak to możliwe? Strzeliłem mu prosto w ten jego cholerny surdut! No chyba sam widziałeś!
Musimy go zabrać do lekarza. Cholera, to pułapka! Spadajmy stąd i to już.
Pomóż z drzwiami!
Okej, chodźcie. Wybacz, Charlie.
Uwaga! Jest ich więcej!
O, cholera!
Biegiem do stróżówki.
Szybko, trzeba się stąd zmywać!
Dobra, autobus. Pojedziemy autobusem.
No, nikt nie zwróci na nas uwagi. Dzień dobry. Moim zdaniem nieźle przepłacone.
Szybko. Raz, dwa. Dzielny chłopak.
Dobra, spoko.
Okej, tutaj. Spokojnie, ja to zrobię. Zajmij się nim.
Idą tu.
Sali, zabieraj nas stąd! Zgubiliśmy ich.
Dobra, w takim razie pozbędę się autobusu.
Super. Jak się czujesz?
Wyśmienicie.
Było niebezpiecznie.
Nic mu nie będzie.
Nie, mówię tak w ogóle. To nie ma sensu, Nate. Odpuść sobie.
Nie, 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 nie. Nie poddawaj się teraz. Jeśli dasz sukinsynom wygrać po tym wszystkim, nigdy ci tego nie wybaczę, rozumiesz?
Spokojnie, Charlie. Nie ma opcji, żeby wygrali.
Co się z tobą dzieje? Chcesz coś sobie udowodnić?
Nie, to nie o to chodzi.
Jasne.
Jaki jest plan?
Ja jadę do Jemenu. Wchodzisz w to?
No pewnie.
Ktoś tam będzie musiał pomóc. Ktoś zaufany.
Mogę zadzwonić do pewnej osoby.
Jaki? O nie. <laughs> Nie ma mowy.
Masz lepszy pomysł? Zamieniam się w słuch.
A może... Nie. No dobra. Zadzwoń.
Elena Fisher, korespondent zagraniczny.
<laughs> Cześć, Sally.
Co u ciebie, kochanie?
O, czekaj, to raczej nie jest tu mile widziane.
A, racja.
Ale wy możecie się ściskać.
Nie.
Jak się masz?
W porządku, dzięki.
Świetnie wyglądasz.
Pewnie będę tego żałować. Proszę, te przepustki utorują wam drogę.
Okej, super.
I nie muszę się martwić zawartością toreb.
<laughs> Pewnie, że nie.
Skąd?
<laughs> Przynajmniej na razie. Dobra, pamiętajcie, dziennikarze, zachowujcie się porządnie.
Dasz sobie radę?
Raczej mówię o tobie.
Więc co wy w ogóle knujecie, łobuzy?
Takie małe badania historyczne.
Haha, to by tłumaczyło ten pośpiech.
Dokładnie.
Bez przeklętych skarbów?
Nie?
I diabolicznych watażków?
Skąd?
<laughs> Nie umiesz kłamać.
Co?
Naprawdę.
Daj spokój, chcesz robić scenę?
Tylko
Przepraszam, gdzie jest nasz samochód?
stoi tam.
Zaniosę bagaże i poczekam.
Nate.
Wciąż go nosisz.
Ta, jasne. W tej części świata się przydaje.
O, doprawdy?
Doprawdy. Nie wyobrażaj sobie. A ty wciąż nosisz swój.
Co? A, no tak.
To właśnie o to chodzi?
Nic nie rozumiesz. Otóż w końcu dowiodłem, że Drake kłamał, opisując swą drogę do Indii. 400 lat temu przybył tutaj.
Dlaczego?
No to właśnie chcemy odkryć.
Nie, dlaczego nigdy nie odpuścisz? Po prostu martwię się, że...
Umiem o siebie zadbać, okej?
Ja nie mówię o tobie.
<laughs> O Salim?
Pójdzie za tobą na koniec świata, Nate. Ale nie proś go o to.
Czekaj, to nie fair. Zaraz, co to miało znaczyć?
Gotowi? Ech. To teraz podrzuć nas do miasta i będzie świetnie.
Nie ma mowy. Jestem za was odpowiedzialna. Nie zamierzam spuścić was z oczu.